Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Strasznie się cieszę, że jestem tutaj z Wami. Nie nagrywałam dwa tygodnie, dwa długie tygodnie. Jestem bardzo szczęśliwa, że mogę wrócić do nagrywania. E, powiem Wam, że pobyt w szpitalu minął bardzo szybko, byłam tylko dwa dni. Teraz już jestem ósmy dzień po operacji, czuję się bardzo dobrze. Trochę jestem jeszcze, wiecie, słaba, trochę obolała, ale już zdecydowałam się, że dzisiaj nagrywam. Skąd w ogóle pomysł na filmik, na odtworzenie swojego makijażu z lat dziewięćdziesiątych? E, wczoraj miałam urodziny i jakoś tak mnie naszło na wspominki i zaczęłam grzebać w starych zdjęciach. No i strasznie mi, słuchajcie, jakoś miło się zrobiło na sercu, jak zobaczyłam swoje zdjęcia z lat dziewięćdziesiątych. E, no powiem Wam, że naprawdę zaczęłam je ogląda- oglądać w prawo i w lewo. I tak sobie pomyślałam, że odtworzę dzisiaj dla Was taki makijaż z lat dziewięćdziesiątych. Pokażę Wam, jak się malowałam wtedy. Od razu Wam powiem, że będę trochę do Was z profilu, dlatego że z tej strony mam obrzydliwą, brzydką, ohydną opryszczkę, która mi wyskoczyła dwa dni temu. Jako że ja osiem dni temu miałam operację, więc mój organizm jest lekko osłabiony, stąd pewnie ta opryszczka. No i wiecie, jak to jest, no, jak człowiek zostaje usypiany, później wtłaczają w niego nie wiadomo ile leków, no to później niestety skórą i ciałem wszystko człowiek musi wydalić, więc generalnie pewnie nie wyglądam najkorzystniej, no ale tak sobie pomyślałam, że nagram mimo wszystko ten film, dlatego że słuchajcie, my jesteśmy tylko ludźmi, więc mamy też swoje gorsze i lepsze dni. Ja akurat teraz mam gorsze dni, ale liczę na to, że ta moja gorsza passa już się pomału kończy i będzie tylko lepiej. Mam nadzieję. I postanowiłam sobie, że mimo wszystko nagram filmik. Trochę może będę do Was bardziej bokiem, żeby nie pokazywać tej brzydszej strony swojej. Natomiast, natomiast mam tak dziką ochotę, żeby po prostu dla Was na, ponagrywać I, i, i żeby wrzucić filmik kolejny na YouTube'a, że postanowiłam mimo wszystko nagrać go. I teraz tak, powiem Wam, że mój ten makijaż z lat dziewięćdziesiątych to nie był jakoś taki, wiecie, bogaty, jeśli chodzi o ilość kosmetyków. Używałam kredki do oczu, była to kredka zielona albo czarna, podkładu zero korektora. Używałam tuszu, używałam pomadki, zwykle to była bardzo jaskrawa czerwona albo różowa pomadka i używałam różu, którym też konturowałam twarz. Tak, tak właśnie to wyglądało. Ja się chcę pomalować, słuchajcie, żebyście... Ja chcę sama się przekonać, czy ja bym teraz tak w ogóle mogła wejść do ludzi, więc jedziemy z tematem, co nie? Okej, zaczynamy w takim razie. W tych latach dziewięćdziesiątych E, niestety ja borykałam się z pewnym problemem, e, którym, mm, którym był e, trądzik, więc używałam dosyć kryjących podkładów. I tutaj mm, dzisiaj wybieram podkład Pure four in one Love Your Selfie. To jest taki podkład kryjący, jakby taki, który siedzi długo na buzi, więc generalnie wybrałam ten. Oczywiście nałożę go tak jak kiedyś, czyli opuszkami palców, bo kiedyś nie było czegoś takiego jak gąbeczka, więc nakładało się podkład paluszkami. <laughs> Więc dobra, lecimy. Jezu, ja już chyba nawet nie potrafię tego robić, słuchajcie. Matko Boska. Dobra, udało się, było bardzo ciężko, ale się udało. Wygląda jako tako. Słuchajcie, <laughs> ja już powiem, że nie pamiętam, kiedy pracowałam palcami. Jednak e, gąbeczka i pędzel to jest jednak błogosławieństwo, szczególnie dla takiego mocno, jakby mocno kryjącego i zastygającego podkładu. E, z tego co pamiętam, właśnie tylko nie pamiętam, czy to były lata dziewięćdziesiąte, czy, czy już początek lat um, tych dwutysięcznych, natomiast e, ja pamiętam taki podkład Revlon Color Stay i ja pamiętam, że ja miałam idealnie dobrany kolor pod swoją karnację i ten podkład nosiłam dobrych, dobrych kilka lat. Pamiętam ten podkład, także nie wiem, czy dobrze kojarzę go z latami dziewięćdziesiątymi. Jeżeli ktoś się z Was orientuje, to dajcie znać, ale tak mi się wydaje, że pod koniec lat dziewięćdziesiątych to właśnie był ten Revlon Color Stay. Tak mi się wydaje, że tak to się nazywało jakoś. Dobra, pierwszy <laughs> etap mamy za sobą, po wielkim trudzie nałożony podkład. Co teraz? Teraz słuchajcie, w ruch idzie kredka. Ja tutaj mam taką kredkę od Nyxa, to jest nowość, ale to jest właśnie taki idealnie taki kolor, który, którym ja się malowałam. Zaraz Wam pokażę swatcha na ręku, taki zieloniutki, no po prostu ideolo. To jest ten kolor, którego ja używałam. Kredka oczywiście nie była taka plastikowa, rozkręcana, tylko kredka była zwykła, drewniana. E, zabijcie mnie, ale nie pamiętam jakiej firmy, totalnie nie pamiętam. E, wiem, że te kredki, tych kredek miałam sporo, jedne były jaśniejsze, drugie ciemniejsze, ale właśnie ja lubiłam najbardziej te takie seledynowo-zielone, więc idzie kredeczka na oko. Kredeczką oczywiście malowałam kreskę na dolnej powiece.
Od początku po sam koniec, wyciągając lekko jeszcze, jeszcze wyżej. Ok, i malowałam jeszcze linię wodną. Jakby było mało. Ok. I z drugiej strony zrobię to samo. Ok, tak to wygląda, słuchajcie. Kolejny krok w moim makijażu z lat dziewięćdziesiątych to jest tuszowanie rzęs. Tutaj wybrałam variete od Eveline, który jest ostatnio moim ukochańcem. No i co? I, i będziemy malować rzęsy. I słuchajcie, to co widzę, to jest tragedia w ogóle. Jak mi się te rzęsy teraz biedne zrobiły po, te, po tej operacji, to szok. Gdzie są moje rzęsy? Boże. Niesamowite, jak duży wpływ na to, jak wyglądamy, ma to, co się dzieje z naszym ciałem. No to jest niesamowite. No ale póki co jest jak jest, słuchajcie, ja nic z tym nie poradzę. Także musicie mnie troszkę pooglądać w gorszym stanie. Ale dajcie mi miesiąc, odrobię. Słuchajcie, jeśli chodzi o brwi, to ja brwi nie malowałam, ale zawsze miałam ciemne i zawsze miałam zrobioną hennę, więc trochę je podkreślę po prostu maskarą, tak o zwyczajnie, żeby one po prostu były widoczne, że są, bo zawsze jednak były podkreślone. Okej, zrobione, czas na konturowanie. Użyję do tego tutaj takiego podwójnego e, mineralnego bronzera z różem e, od Lirene i to jest właśnie ten kolor, e, to jest taki kolor, którego ja używałam jako róż, ale też róż, który mi trochę modelował twarz. E, nie robiłam tego bronzerem, robiłam to różem, właśnie w, w takim troszeczkę chłodniejszym, fioletowo-różowym odcieniu. Zaraz spróbuję to tak zrobić, że tak jak robiłam to kiedyś właśnie. To było bardzo delikatnie robione, ale jednakowoż yy, no, to było takie ala konturowanie, tylko że nie bronzerem, a różem.
Wiem, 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 tak to wygląda, jak wygląda. Słuchajcie, no ale tak się malowałam. Ostatni etap to jest położenie pomadki. To zawsze była albo ciemna różowa, albo mocno jaskrawo różowa, albo mocno czerwona. Ja dzisiaj położę swojego ulubieńca od Colourpop Lux Velvet w kolorze Lucky Cat. No cóż, kochani, to nie będzie pewnie długi filmik, bo dlatego, że moja codzienna makijażowa rutyna nie była zbyt rozległa, ale, ale ja to sobie tak myślę, że e, po prostu ja miałam małe dzieci i potrzebowałam mieć coś szybko zrobionego z sobą, żeby jakoś ładnie wyglądać. I stąd pewnie codziennie powtarzałam ten sam schemat do znudzenia, e, żeby po prostu jak najmniej czasu kraść dla siebie. Te wszystkie dziewczyny, które mają małe dzieci, to pewnie to zrozumieją, to jest normalne. Dlatego ja dopiero po czterdziestce odżyłam, jak to już moje dziewczyny jakby poszły swoimi drogami. Także to jest właśnie teraz mój czas. No i cóż, teraz się mogę realizować makijażowo, jest tyle cudnych, pięknych palet, cieni i tak dalej. A propos, dostałam na urodziny taką oto przesyłeczkę od Hani z Glam Shopu. Takie piękne cudowności, paletę magnetyczną z cieniami i co wy na to, żeby użyć tych cieni w kolejnym filmiku? Piszcie, czy chcecie. Ja Was serdecznie pozdrawiam, życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.